Się cieszyłem, że nie ma konferencji prasowej. I się okazało, że są dziennikarze kochani. Musieliśmy stoczyć bój do końca o zwycięstwo, nie patrząc na to, co się dzieje na pozostałych stadionach. No, jestem przekonany, żeśmy przynajmniej w części naprawili to, co wcześniej popsuli. I to daje nam szansę za kilka dni grać z Wisłą. Nie chcę powiedzieć w roli faworyta, ale prawdopodobnie równie stoczyć bój o zwycięstwo, bo inny wynik nam nie da tego, co dzisiaj wydawało się jeszcze możliwe. Muszę przyznać, że w kolejnym meczu bramki decydowały o tym, jak żeśmy grali. Były sytuacje, żeśmy poszli za ciosem, były sytuacje, żeśmy starali się utrzymać piłkę. Jagiellonia, nie pasuje powiedzieć rozwścieczona, ale z pewnością bardzo zła, chciała odrabiać i w tych yy, fragmentach gry miała przewagę, ale myśmy mieli bramki, co dawało nam szansę później grać, nawet wykopując piłkę z własnej połowy, ale mimo wszystko przeprowadzić kil-, kilka akcji, które miały szansę powodzenia. Ponieważ bramka stracona z rzutu karnego zaogniła troszkę sytuację i z pewnością ci zawodnicy, którzy już mieli troszkę w nogach ten mecz, doprowadziło to do nerwowej gry, ale się okazało, że no, pokazowa, pokazowe wykonanie rzutu wolnego dało nam prowadzenie, które już później na tyle odpuściło, że tak powiem, nerwy, że do końca byliśmy w grze. Dziękuję zawodnikom za włożony trud w tym meczu, co jest potwierdzeniem, że to, co mówili, że będą walczyć do końca, czynią to. I z kolei bardzo się cieszę, że ta publiczność, która dzisiaj przyszła, bardzo wierzyła w to i dopingowała nam do końca. I nawet były takie momenty, w których Uwolnienie się wykopem z własnej połowy, czy nawet wybiciem daleko na aut było oklaskiwane przez publiczność, co przypominało mi mecze w Anglii, gdzie się nie liczyły tylko gole, ale również walka na boisku i każda akcja przerwana przeciwnikowi. Tyle, dziękuję bardzo. Jeśli są pytania, proszę.
Dziękuję, panie trenerze. Dołączam się do prośby o pytania.
Andrzej Lewandowski, Sport Wi P.
Coś podobnego, Paweł Lewandowski.
No, no a raz go nie było na tamtej konferencji.
A gdzie pan był? Już pan nie wierzył.
Na górze. Na górze.
Już pan nie wierzył.
Nie, musiałem pisać, wie pan. Miałem napięty terminarz i musiałem pisać.
Ale ja wiem, że pan jest dziennikarzem, nie pisarzem. Panie Andrzeju, słucham.
Ale miałem...
Przepraszam, że, że się biorę za pana.
Wiem, ale miałem, miałem tak napięty grafik minutowy, że musiałem pisać. Panie trenerze, o ile dobrze pamiętam, pana pierwsze mistrzostwo też było wywalczone w Krakowie.
Daj mi pan spokój.
I, i nie, ale nie mówię o Wiśle, tylko...
Ja, ja jestem w tym wieku, nie mam, nie mam, mam już prawo nie pamiętać, co się wydarzyło. Dla mnie jest dzisiaj najważniejsze, że za cztery dni w Krakowie Śląsk gra z Wisłą. Jestem przekonany, że to jest mecz przyjaźni, a na boisku to będzie Waterloo.
Ale Waterloo ze strony Napoleona? Pan patrzy? Nie chyba.
No, wie pan, ja mam więcej włosów jak Napoleon, to pewnie nie. Chociaż nie, on miał skurczybyk tutaj takie coś. Ja nie mogę sobie tego robić. Żartuję. Yy, nie dokończył pan pytania, przepraszam.
Nie, no dobra, no, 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 no,
Zobaczę, co pan tam napisze.
Bzdury, jak zwykle.
No nie, chwileczkę. Jakby pan był pisał, to bym z panem już nie rozmawiał rok temu, a jednak sobie rozmawiamy zawsze i żartujemy.
Jasne, dobrze. To w takim razie wracając do dzisiejszego meczu, skąd, skąd pomysł z Tadziem w pomocy?
No chociażby z tego, że pan też tutaj obserwował mecz z Cracovią, gdzie Tadziu z prawej strony, grając wprawdzie na obronie, zrobił kilka takich rajdów, które no, pewnie kandydowały do bramek World w wykonaniu Sebastiana Mili, bo podobno jedna z bramek tak była klasyfikowana. Miałem na myśli to, że po pierwsze trzeba będzie tam powalczyć, a Tadziu mimo wszystko jest zawodnikiem defensywnym. Po drugie, Tadziu, nie chcę powiedzieć, że jest wypoczęty, ale ostatnio mniej grał i stąd też puściłem go, że tak powiem, na, na wojnę z tymi zawodnikami, którzy wszystkim są bardzo szybcy w Białymstoku, a to było widać, że trzech, czterech takich mieli.